Rzeczą piękną budować pomniki, na postument kogo dźwignął z dołu. Wie, że dłużej nie będzie już nikim. Pośród dźwięków paradnej muzyki, wśród honorów kadzideł z kościołów, pięknie się i podniośle odsłania pomniki. Na cokołach ludzie i ludziki, członki oraz członkowie pospołu, stając wiedzą, że nie są już nikim. Cóż bywają historii filmiki, wzloty albo upadki nastrojów, wtedy nagle karleją pomniki. Srebro nagle się zmienia w srebrniki, czyste złoto przemienia się w ołów. Ten, kto kimś był, od teraz jest nikim. Zapełniają się dziejów śmietniki, bywalcami byłymi cokołów. Na cokołach stawia się pomniki, by ktoś inny nie musiał być nikim.